Cześć, ja nazywam się Tedy II, a dziś opowiem o tym, że świat pomimo swoich różnych wad zmierza ku przyszłości. Chce stale zdobywać coraz większe ilości różnych rzeczy, przekraczać ludzkie granice i dążyć do jeszcze lepszych rzeczy niż dzisiaj. Obecnie znajduję się w XXI wieku, w wieku, w którym obecnie żyjemy. Ja urodziłem się w 95 roku wieku ubiegłego, czyli jestem dość młodym osobnikiem ludzkim. Ale jak to właśnie ludzkość dzieli się na zasadnicze dwie grupy, z którymi nikt nie może powiedzieć, że tak nie jest, czyli kobiety i mężczyźni. Te grupy dzielą się na osobniki młode, dojrzałe oraz starsze. Każdą z tych grup reprezentują różni ludzie, wybitni, ale też zwykli, przeciętni. Ale muszą zdarzać się jednostki wybitniejsze niż inne, by ludzkość mogła dążyć do jeszcze doskonalszych celów. Gdyby nie kiedyś ktoś powiedział E równa się mc kwadrat, czyli mianowicie Albert Einstein. Gdyby nie śmiałe decyzje Mikołaja Kopernika i jego teorii ciał niebieskich, dziś pewnie myślelibyśmy inaczej. Ale jeszcze jest mnóstwo innych. Homer, Sienkiewicz, Szekspir, Hamlet, kto tam jeszcze, żeby tu nie pomylić się. Ale mnóstwo różnych poetów, malarzy, pisarzy tworzyło dzieje kulturowe ludzkości. Dzięki nim możemy wiedzieć, co dana epoka sobą reprezentowała, czy to starożytność, średniowiecze, potem romantyzm, barok, nowoczesność. Każda z tych er reprezentowana była przez różne jednostki w różnym temacie, ale nie tylko poeci, malarze i rzeźbiarze tworzyli dzieje naszej ludzkości. Były też jednostki może nie wyróżniające się pod względem talentu ponad ludzkiego, ale chodzi mi tu o jednostki wybitne, które potrafiły zmienić pojęcie ludzi o danym temacie. Mam tu na myśli Cezara, Aleksandra, ale też do ich grona wchodzi Napoleon, Stalin, Hitler. Może ci ludzie to dziwne dwa światy, ponieważ jedni reprezentowali jedne wartości, drudzy drugie, ale obydwa te stany reprezentowały brutalną siłę i chciały zdobyć jak najwięcej. Każdy z nich walczył przeciw czemuś. I nie muszę chyba mówić, kto walczył o co. Ale ludzkość będzie jednych pamiętać jako morderców, innych jako bohaterów. To już zostawiam waszej opinii. Ale pomimo wszystkiego, wszystkich tych ludzi, świat dotarł dziś do takiego miejsca, pewnie nie małym wkładem tych ludzi, co wcześniej wspomniałem, ale jest mnóstwo, mnóstwo innych. Przede wszystkim są jednostki szare, nie wyróżniające się na tle innych, ale one też miały swój wpływ, bo wprowadzały, budowały to, co tworzyły jednostki wybitne. Gdyby nie zwykły szary człowiek, inteligent by nigdy niczego nie wprowadził. Gdyby nie inżynierowie, budowlańcy, ale spece też od brudnej roboty, świat może by dzisiaj wyglądał inaczej, może byśmy byli bardziej zacofani, albo jeszcze bardziej rozwinięci w technologiach. Ale co do technologii, czy ona jest dla nas dobra, czy zła? W pewnym sensie dobra, ponieważ mamy więcej czasu na różne inne aspekty życia, rodzina, rozrywka oraz dział edukacyjny. Ale czy to idzie w dobrym kierunku? Szczerze mówiąc, zastanawiam się, chyba nie, ponieważ ludzie stali się bardziej leniwi, zamknięci w sobie, ponieważ kiedyś wspólna praca, wspólne obowiązki zbliżały. Dzisiaj jest mniejszy kontakt ludzi ze sobą, co wnioskuję po prostu tym, że wielu ludzi czuje się osamotnionych, choć wokół nich jest mnóstwo ludzi. Pamiętajcie, życie jest darem Bożym i nie powinniśmy go odbierać sobie pomimo wszystko. Jakby nie było źle, zawsze może być lepiej. Pamiętajcie, nikt nie jest sam, bo zawsze ktoś, może niewidzialny, może widzialny, ale ktoś za wami stoi i nad wami czuwa. Ten film, który oglądacie, nie jest mojej produkcji, choć doskonale pokazuje to, co chciałbym pokazać w tym vlogu.
Ten vlog miał pokazać wam, albo powiedzieć, filmik pokazać, ja wam powiedzieć, że każdy człowiek, mimo że jest inny, pomimo że ma inne zainteresowania, nie znaczy, że jest gorszy. Każdy z nas może mieć inne pasje. Ja prywatnie nagrywam dla was na YouTubie, piszę wierszyki na poeta.pl, gram w gry, edukuję się, ale inni mogą być piosenkarzami, sportowcami różnej maści, ale też poetami, malarzami, naukowcami, ale mogą być też zwykłymi inżynierami, pracownikami fabryk, czy też zwykłymi, szarymi ludźmi nie wyróżniających się. Ale czy to znaczy, że oni są gorsi? Nie. Po prostu ich zaangażowanie, ich pasja poszła po prostu w innym kierunku. Czy to źle? Nie sądzę. Gdyby każdy miał te same zainteresowania, te same potrzeby, świat wyglądałby dla mnie jak papier toaletowy, czyli szary, długi, szare, długie i do wiadomo czego. To dobrze, że różnimy się, każdy ma inne zainteresowania, bo wtedy świat dopiero możemy poznać w 100%. Wiadomo, nie wszędzie dziś dotrzemy, czy to na samej ziemi, czy poza nią. W przyszłości pewnie będzie to możliwe, nie wiem, czy dożyję takich czasów. Ale to już dziś się dzieje. Integracja pod każdym względem, żeby daleko nie szukać Rojo i paintball, tak, z Roją. Piękna inicjatywa, niekoniecznie obracająca się właśnie w tej rozgrzewce paintballa, ale właśnie tam jest integracja, tam ludzie mogą poznać znajomych na całe życie i to jest właśnie piękne. Ale są konwenty, różne imprezy dla określonej grupy społecznej. Czy to źle, że w określonej temacie są dani ludzie i inni nie? Pewnie coś w tym jest, ale tam poznajemy ludzi, którzy mają te same zainteresowania co my, bądź nasi znajomi, ale poprzez mieszankę wybuchową różnych ludzi o różnych zainteresowaniach możemy naprawdę dowiedzieć się różnych rzeczy. Po prostu ci inni znajomi mogą nas, że tak powiem, zapalić w danym temacie i staniemy się na tym temacie bardzo radośni i pójdziemy w ten temat. Gdyby nie oni, pewnie byśmy nigdy nawet do tego nie spróbowali.
Pewnie jakby ktoś tam was do czegoś nie przekonał, to byście nie spróbowali. Ja na przykład miałem tak z YouTube'em. Po prostu pod namową mojego brata niewiernego, oczywiście tak nazywa się na YouTubie, postanowiłem nagrywać i jestem z tego zadowolony i zawsze będę mu z tego wdzięczny, że mnie do tego namówił. Dzięki temu możecie oglądać moje produkcje na YouTubie. Czy dobre, czy złe, to już zostawiam wam do oceny. Mam nadzieję, że wam się podobają. A pytanie na dziś. Jak wy sądzicie, czy różnorodność ludzka to dobry aspekt, czy też nie? Czy różne zainteresowania wykluczają wspólne? Jak sądzicie? Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i powodzenia!